Witamy w fixero TV. Dzisiaj pokażemy Wam, jak wykonać taką oto ciekawą półeczkę, którą można powiesić zarówno w wewnętrznym, jak i zewnętrznym rogu mieszkania.
Półka świetnie sprawdzi się do postawienia kwiatków, drobiazgów, książek, co tylko fantazja podpowie.
Do wykonania naszej półki będziemy używać takich narzędzi jak ukośnica, szlifierka, wkrętarka, oczywiście przyrządy pomiarowe, no i do skręcenia całości wkrętarka, wkręty.
Trzeba sobie jednak jasno powiedzieć, że to nie jest łatwa do wykonania półka. Bardzo ważne są pasowania, istotne jest dokładne połączenie elementów i aby to na końcu ładnie wyglądało, musimy się do roboty przyłożyć. Początkujący powinni wybrać do zrobienia łatwiejszą rzecz, ale efekt końcowy na pewno wynagrodzi poniesiony wysiłek. Do wykonania naszej półki użyjemy desek sosnowych kupione w markecie budowlanym. Pełne drewno, łatwe w obróbce, a po wykończeniu doskonale się prezentuje. Połączymy je przy pomocy wkrętów. Na połączeniach skośnych użyjemy specjalnych kołków, które nam bardzo pomogą, które skleimy. Całość pomalujemy bejcą. Teraz zaczniemy przycinać materiał. Najpierw musimy namalować sobie linię cięcia i tutaj musimy zrobić to dokładnie. Półka dopasowana jest do ściany, na której będzie wisiała.
W naszym wypadku półka ma z obu stron, na obu ścianach po 50 cm. Oczywiście ta dłuższa część. Dlatego w tej chwili odmierzamy 50 i utniemy dłuższe elementy. Później utniemy resztę. Najważniejsze jest to, aby naprawdę zachować kąty, ponieważ jeżeli nie będziemy mieli równych 45 stopni w dwóch elementach, po prostu półka nam się nie zejdzie.
Nasze elementy schodzą się w ten sposób. Jeżeli nie utniemy ich pod kątem 45 stopni, to uzyskamy albo taki efekt, albo taki efekt. Więc pilnujmy tych kątów. Przycięliśmy nasze elementy i proszę zobaczyć, idealnie równo z tej strony i z tej strony.
Aby solidnie połączyć takie deski, które przycięliśmy na 45 stopni, zdecydowaliśmy się je kołkować. Nasze cięcie ma 20 cm, więc powiedzmy, że te trzy kołki zrobimy na około 5, 10, 15 cm. Teraz musimy zachować równą linię. Tą linię zaznaczam tylko po to, żeby później, kiedy będę wiercił na kołek, widzieć, że idę równo z linią, że nie odbiegam kątem.
Uzyskujemy taki efekt. Tu są wszędzie kąty proste, bo otwory muszą być prostopadle do tej płaszczyzny i na drugiej desce w tym samym miejscu.
Nasza deska ma 2,5 cm, dlatego kiedy podzielimy to na pół, wychodzi nam takie 12 mm z lekkim haczykiem.
Precyzja wywiercenia tych otworów zdecyduje o tym, czy deski będą równo. Jeżeli popełnimy jakąś niedokładność, deski mogą nam się skleić tak albo tak, no a tego nie chcemy.
Po złączeniu desek, tak na sucho, ustawiamy, żeby były idealnie równo tak, jak chcemy, żeby były ustawione i przerysowujemy tą linię. Kiedy już mamy odznaczone, przedłużamy sobie tę linię pod kątem prostym. Wyznaczamy środek. Teraz bardzo ważna rzecz, żeby wiercąc zachować idealnie kąt prosty, dokładnie tak jak rysowaliśmy linię, ponieważ później po wklejeniu kołka musi się idealnie zmieścić i spasować w obu deskach. Dlatego zarówno kąt, jak i punkt wiercenia musi się zgadzać. Powinno się zacząć mniejszym wiertełkiem, które będzie prowadzące. Kiedy będziemy już używać wiertła ósemki, czyli docelowego, to wiertło pójdzie po tej linii, którą już mamy przewierconą mniejszym wiertełkiem. A to z kolei jest mniejsza szansa, że ucieknie z zaznaczonego wymiaru.
Warto tutaj dodać, że użyliśmy wierteł do metalu specjalnie, dlatego że otwory muszą być wywiercone bardzo dokładnie i przy używaniu ręcznych narzędzi to się po prostu lepiej sprawdza.
One są zazwyczaj ostrzejsze po prostu od wierteł do drewna, ponieważ kołek, jak widzicie, ma swoją długość. Nie można wywiercić otworów ani za głęboko, ani za płytko. Dlatego odznaczymy na wiertle już docelowym, na jaką głębokość wywiercić, tak aby zarówno w jednej, jak i w drugiej desce siedział kołek po tyle samo milimetrów. 3,5 cm, czyli po 2 cm, żeby wiertło się schowało w jednej i w drugiej desce.
I spróbujemy złożyć nasze połączenie. Nasze elementy musimy wyszlifować tak, aby wyrównać powierzchnię i usunąć ślady ołówka, które wykorzystaliśmy do wyznaczenia otworów.
Tak, no więc deski niestety nie były idealnie równe, dlatego po sklejeniu widać, że różnią się grubości, tak? Gdzieś z brzegu są równe, w środku mają zaoblenie, więc żeby powierzchnia była idealnie równa, zeszlifujemy ją.
Deski zostały już wyszlifowane, pięknie wyrównane oraz powierzchnie zostały wygładzone.
Posmarujemy powierzchnię deski wodą, dzięki czemu wszystkie drobne włoski się podniosą. Jeżeli teraz deskę przeszlifujemy drobnym papierem, co najmniej 120, to po lakierowaniu będzie to wyglądało znacznie lepiej.
Nasza deska ma 2 cm grubości, dlatego odmierzam centymetr od krawędzi, żeby wkręt był idealnie po środku naszej płyty. Tak wygląda nasza złożona półeczka. Teraz zaszpachlujemy otwory po wkrętach i zabierzemy się za bejcowanie.
I teraz nadamy jej kolor. Włókninę bawełnianą zakupiliśmy w markecie budowlanym i ona pozwoli położyć bejcę bez zacieków. Mam nadzieję z zadowalającym efektem. Nasza półka jest gotowa, pomalowana, wyszlifowana. Możemy ją wieszać, ponieważ może wisieć na ścianie w rogu wewnętrznym bądź zewnętrznym. Musimy zdecydować, z której strony przymocujemy elementy mocujące. Przykręcimy je tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Dużą uwagę należy zwrócić na dokładne wytrasowanie otworów. W przeciwnym wypadku półka będzie się bujała, co też nie będzie ładne.
Jeżeli komuś przeszkadza wygląd takich blaszek, można użyć również innych mocunków, na przykład ukrytych. Istnieją mocowania, które wpuszcza się w deskę. Wystarczy wywiercić otwór o odpowiedniej średnicy w desce oraz w ścianie i odpowiednie kołki montażowe, na które się później mocuje. Wada tego mocowania w przypadku tej półki będzie taka, że mocowanie będzie tylko na jednej ścianie, ponieważ fizycznie nie jesteśmy w stanie przykręcić takich mocunków w dwóch ścianach, tak? Bo albo włożymy na jedną, albo na drugą stronę.
Warto też zastanowić się nad niekonwencjonalnymi rozwiązaniami. Jeżeli na tej półce przewidujemy umieszczenie książek, to mocowanie umieszczone w tym miejscu zostanie przez te książki zasłonięte. I możemy na przykład wykorzystać zwykłe kątowniki przykręcone do ścian, na których oprzemy tę półkę, potem przykręcimy te kątowniki do deski i ten montaż, choć niezbyt estetyczny, docelowo zostanie zasłonięty przez książki, które się tutaj znajdą.
Mam nadzieję, że uda Wam się również wykonać podobny projekt bez większych problemów. Zachęcamy do próbowania i zachęcamy również do oglądania następnych odcinków.